Zapraszam Was na webinar o Power Query. <laughs> I nie, w ogóle się nie domyśliliście, że będzie chodziło tym razem o Power Query, bo przecież w ogóle nie publikowałam żadnych filmów na ten temat ostatnio. No, w każdym razie będzie Power Query, a konkretnie zajmiemy się analizą danych ankietowych, które zbieramy na przykład za pomocą M S Forms czy Google Forms. No i te dane oczywiście trafiają do tabelki Excelowej czy Google Formsowej, Google Sheetsowej. I my sobie te dane przeanalizujemy właśnie za pomocą Power Query. Przejdziemy sobie przez całą ścieżkę, czyli najpierw pobierzemy te dane do Power Query, później je będziemy transformować, a na koniec załadujemy do tabeli przestawnej czy innego narzędzia, które nam będzie pasowało do prezentacji wyników. Pokażę Wam, jak radzić sobie z odpowiedziami na pytania wielokrotnego wyboru, czyli jak mamy checkboxy w ankiecie, bo te pytania nie są zbyt łatwe, czy raczej odpowiedzi na te pytania nie są zbyt proste do analizy za pomocą tradycyjnego Excela, a w Power Query jest to naprawdę bardzo proste i pokażę Wam, w jaki sposób można sobie z tym poradzić. Będzie też język M. Na przykład pokażę Wam, w jaki sposób zamienić długie nagłówki danych. Te nagłówki biorą się po prostu z treści pytań, które mamy w ankiecie, czyli na przykład zaznacz, w jakiej miejscowości mieszkasz i można takie długie pytanie przerobić na miejscowość. Czyli w analizie wystarczy nam ta informacja miejscowość, a nie całe długie pytanie i nie będziemy ręcznie tego podmieniać, tylko pokażę Wam sprytną metodę, w jaki sposób zrobić to automatycznie właśnie za pomocą języka M. Webinar jest bezpłatny, wszystkie informacje o nim znajdziecie pod filmem, także zapisujcie się i widzimy się na webinarze. Cześć!